Dzień dobry. Jak doskonale wiecie, od wielu lat, kiedy nagrywam odcinki na tym kanale, to zawsze podkreślałem, że moim zdaniem idealnym trenerem do prowadzenia Paris Saint-Germain byłby Zinedine Zidane, czyli człowiek, który potrafi pracować w taki sposób, żeby większość osób czuła się po prostu komfortowo. Człowiek, który kojarzy się właśnie przede wszystkim z uśmiechem, wprowadzeniem takiej pokojowej, odpowiedniej atmosfery. Natomiast jako że Zizou nie pali się do przejęcia P S G, bo to pokazują nam ostatnie lata, no to ten rynek powolutku się kurczy. I przede wszystkim biorąc pod uwagę cały ten wachlarz trenerów, których Paris Saint-Germain przerobiło w ostatnich kilku latach, możemy dojść do wniosku, że za chwilkę zabraknie im szkoleniowców i że trzeba będzie czekać, aż rynek po prostu zaproponuje nowe nazwiska typu Julian Nagelsmann, typu Adi Hütter, który rozpoczyna pracę w Monako, typu jacyś po prostu trenerzy, o których w tym momencie może nie myślimy, ale którzy znajdą się na radarze P S G na przykład za pół roku, za półtora roku czy za trzy lata, ponieważ oni po prostu przerobili już wszystko. I przede wszystkim, jeśli chodzi o P S G, to da się zauważyć, że niepowodzenie w tym klubie, niepowodzenie, czytaj, brak zwycięstwa w Lidze Mistrzów, nie oznacza, że ten rynek cię wypluje. No bo Mauricio Pochettino dostał teraz pracę w Chelsea i raczej nie narzekał na brak kandydatów. Thomas Tuchel, Unai Emery to był ten człowiek mocno doświadczony przez los po P S G, ponieważ no, on musiał zejść mimo wszystko to pięterko niżej, czyli na przykład do Villarrealu i odbudować swoją pozycję. Natomiast dzisiaj P S G, ja winam się właśnie jako taki przeklęty klub, w którym żaden trener po prostu sobie nie poradzi, ponieważ oni są klubem bez tożsamości, bez takiego, bez takiej bardzo wyraźnej identyfikacji, czego potrzeba i tam pracowali wszelkiej maści trenerzy, naprawdę jedna filozofia, druga, trzecia, czwarta, od ściany do ściany. Przerobili już naprawdę każdego, no i teraz stawiają na trenera jednak bardzo charakterystycznego, czyli Luisa Enrique, który spośród tych wolnych szkoleniowców obecnie na rynku wydaje się być jedną z najsensowniejszych opcji, skoro nie ma już Zinedina Zidana. Ale co oznacza to zatrudnienie Luisa Enrique? Przede wszystkim na pewno oznacza jedną rzecz, że w P S G będzie ciekawie. W P S G zawsze jest ciekawie, ponieważ to jest F C Hollywood. To jest klub, który dostarcza najwięcej informacji takich pozaboiskowych, skandali, aferek. Tu ktoś niezadowolony, tu niezadowolony, tu jakieś plotki transferowe. Przede wszystkim P S G jest przy tym, przy tym wszystkim klubem niesamowicie nieszczelnym, to znaczy klubem, z którego wszystko wypływa. I biorąc pod uwagę, jak nerwowy trener trafia teraz do Paris Saint-Germain, no to spodziewam się, że tamtych ognisk może pojawiać się coraz więcej, jakichś konfliktów z dyrektorem sportowym, z piłkarzami i tak dalej, ale plusem jest oczywiście to, że będzie się działo i myślę, że to jest taki odpowiedni moment, żeby wpuścić kamery do szatni P S G i w ogóle do tego klubu, no sko- ponieważ skoro trafia nam ktoś taki jak Luis Enrique, to po prostu jest gwarancja emocji. P S G zatrudnia Luisa Enrique, pamiętając, że to jest ten trener od remontady, czyli od tego meczu, kiedy Barcelona pokonała P S G sześć do jednego. Oni mają to oczywiście w pamięci. No i też zdają sobie sprawę, że Luis Enrique cały czas postrzegany jest jako jeden z tych najlepszych szkoleniowców na świecie. Nie mówię tu o top trzy, bardziej powiedzmy tam top piętnaście, ale generalnie szkoleniowców z tej najwyższej półki. Co mam tutaj na myśli? Mam na myśli to, że taki Luis Enrique, jeśli miałby wziąć jakiś klub w tym momencie z Hiszpanii, to poniżej Atletico na pewno by nie zszedł. Jestem o tym w stu procentach przekonany. Gdybym miał dostać ofertę z Premier League, jestem przekonany, że poniżej klubów pokroju Tottenham też by nie zszedł. To znaczy on nie chciałby wziąć jakiejś ekipy typu Nottingham Forest, Bournemouth, nawet by nie spojrzał po prostu na takie oferty. Ale on też pracując w reprezentacji Hiszpanii, zwłaszcza pod koniec, podkreślał, że zależy mu na powrocie do takiej codziennej pracy. To jest człowiek, który poświęca się w sposób niesamowity, bo to widać po prostu na pierwszy rzut oka i to jest człowiek, który przeżywa niesamowicie to wszystko, co się dzieje wokół klubu. I biorąc pod uwagę, ile było jakichś różnych sporów, jakichś gorących konferencji prasowych w Barcelonie, ile tam było jakichś różnych tematów do, wy-, do wyjaśnienia, typu sprawa posadzenia Leo Messiego w meczu z Realem Sociedad, no to ja jestem przekonany, że P S G to dopiero dostarczy Luisowi Enrique kontentu i gdyby Luis Enrique chciał odpalić jakiegoś streama na swoim Twitchu po zakończeniu przygody z P S G, to jestem przekonany, że ten stream będą oglądały po prostu miliony, ponieważ to jest taki klub, w którym po prostu będzie bardzo dużo się działo. I przede wszystkim mnie najbardziej ciekawi kilka kwestii a propos Luisa Enrique. Gdybym miał wskazać trenera klubowego, z którym Neymar dogadywał się najlepiej w karierze, to byłby to właśnie Lucho. Przede wszystkim triumf w Lidze Mistrzów, ale też bardzo dobra gra Neymara. Oczywiście to był inny Neymar, to była wielka gwiazda, ale to nie był jeszcze tak chyba rozkapryszony piłkarz jak w tym momencie właśnie w P S G. I dla Neymara to jest absolutnie ostatnia szansa, żeby pokazać, że jest topowym piłkarzem, jeśli chodzi o taką regularność, a także o podejście do zawodu, ponieważ jeśli on będzie grał, to on będzie wykręcał kapitalne liczby. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, w której kibice nie będą gdzieś podjeżdżali pod willę Neymara i wykrzykiwali jakieś haseł, żeby kibice po prostu nie musieli buczeć na tego piłkarza z trybun, żeby nie mieli go dość. Jeśli nie dokona tego Luis Enrique, to znaczy, że nie będzie te, tego w stanie sprawić żaden trener po prostu w P S G. Do tego dochodzi kwest-, kwestia Kyliana Mbappé, który nie wiadomo, czy zostanie w P S G, czy odejdzie. Jeżeli Kylian Mbappé zostanie, to bardzo jestem ciekaw relacji Luisa Enrique właśnie z Kylianem Mbappé, ponieważ jeśli Kylian będzie miał jakieś muchy w nosie, to Luis Enrique to jest tego typu szkoleniowiec, który nie będzie na to zważał. To znaczy, jeśli on uzna, że Mbappé uważa się za człowieka większego niż klub, no a uważa się, nie oszukujmy się, no bo też pozwolili mu na to i Nasser Al-Khelaifi, i Luis Campos, każdy mu na to pozwolił, to Luis Enrique moim zdaniem jest jednym Z bardzo nielicznych szkoleniowców na świecie, policzyłbym na palcach jednej ręki, którzy byliby w stanie po prostu podejść do Mbappé. Siadasz, ławka, trybuny. Tak jak po prostu zrobił z Messim. Jaki jest efekt tej sytuacji? Efekt tej sytuacji jest taki, że po latach Messi uważa Luis Enrique obok Pepa Guardioli za jednego z najlepszych szkoleniowców, z jakimi pracował. Dlatego ja jestem bardzo ciekaw tutaj tej relacji. Po pierwsze Neymar, Luis Enrique. Myślę, że tutaj będzie ten wzajemny szacunek i że Ney będzie bardziej profesjonalny niż, niż w ostatnich latach. Chcę w to wierzyć. Jeśli chodzi o Kyliana Mbappé, myślę, że tutaj może dojść do takiego zderzenia właśnie dwóch światów. Natomiast jeśli chodzi o pozostałych piłkarzy, to kwestia relacji nie jest aż tak istotna. Myślę, że bardzo istotne jest to, jaki styl może chcieć wprowadzić właśnie Luis Enrique. Ja już nie ukrywam, że kilka razy dałem się nabrać na to, że P S G ściągało jakichś takich typowych team playerów. Idrissa Gueye, Ander Herrera i tak dalej. I potem to nie wypalało. Zresztą żadna koncepcja tam nie wypalała, no bo generalnie każda miała doprowadzić do triumfu w Lidze Mistrzów i potem tych triumfów nie było, więc trudno było to P S G chwalić, bo wiadomo, że tego oczekiwali. Natomiast przede wszystkim jeśli chodzi o styl Luisa Enrique, no to wiadomo, na co można się nastawiać, czyli przewaga w posiadaniu piłki, to wiadomo, utrzymanie przy piłce to jest rzecz oczywista, ale też ten styl bardzo wertykalny, ten styl, o którym kiedyś mówił Gerard Piqué, jeszcze kiedy Luis Enrique prowadził właśnie Blaugranę. Teraz mamy więcej wariantów i to, że przychodzi trener oczywiście z tej szkoły, nazwijmy to barcelońskiej, to wcale nie oznacza, że będzie tam tiki-taka, absolutnie nie. Zwłaszcza jeśli pozostanie tam Kylian Mbappé, a także Neymar. Będzie granie do przodu, natomiast uważam, że jeśli chodzi o taką chemię w grupie, jeśli nie poradzi sobie tam Luis Enrique, to nie poradzi sobie nikt. No bo to jest trener pewnie trudny. Coś na ten temat może powiedzieć Jordi Alba, ale w moim odczuciu, jak tak patrzę na Luisa Enrique przez te wszystkie lata, to mimo wszystko widzę trenera sprawiedliwego. To znaczy trenera, który potrafi podejmować bardzo kontrowersyjne decyzje. Przy powołaniach tych kontrowersji było po prostu multum. Ja jestem przekonany, że tutaj będzie mnóstwo takich meczów w P S G, kiedy będziemy zerkali sobie na jedenastkę Paris Saint-Germain w starciu z wymagającym rywalem i pomyślimy sobie, nie no, jak on mógł posadzić tego gościa? Dlaczego siedzi Lu- Lucas Hernandez? Dlaczego siedzi Skriniar? Dlaczego siedzi jakiś inny bardzo ważny zawodnik? Będą takie sytuacje, bo taki po prostu jest Luis Enrique. To jest człowiek, który bardzo często chce pokazywać grupie, którą prowadzi, że on chce tą grupą po prostu potrząsnąć. To jest ewidentne u tego szkoleniowca. Dlatego mówię, będzie się działo, będzie mnóstwo tematów pozaboiskowych, ale podkreślam po raz kolejny, ja Luisa Enrique, pomimo szybkiego odpadnięcia reprezentacji Hiszpanii podczas ostatniego mundialu, uważam za dobrego szkoleniowca. Natomiast nie mam też takiego stuprocentowego przekonania, za bardzo dobrego szkoleniowca, nie mam stuprocentowego przekonania, że w taki sposób postrzega go rynek. Bo rynek cały czas pamięta, że to jest ostatni triumfator Ligi Mistrzów z Barceloną i to jest człowiek, który sprawił, że ta Barcelona chodziła nieprawdopodobnie. Ktoś powie, tam był Messi, Suarez i Neymar, okej, ale później też byli inni trenerzy na przykład w Barcelonie i to nie wyglądało tak jak z Luisa Enrique. Barcelona odpadała w dziwnych okolicznościach z Liverpoolem, z Romą i tak dalej. A Luis Enrique potrafił wywołać tego ducha remontady właśnie z P S G, czyli tutaj ten aspekt mentalny także jest istotny. Do czego zmierzam?
Że jeśli Luis Enrique tam się nie sprawdzi, to trzeba po prostu to wszystko zaorać i budować od zera. Naprawdę, no. Pewnie będą zwarcia z Luisem Camposem, z Mbappé, <laughs> może z Neymarem, ale to jest odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. I ja to mówię w tym momencie, możecie mi to wyciągnąć nawet po sezonie, kiedy Luis Enrique zostanie zwolniony, bo nie wygrał Ligi Mistrzów. Niezależnie od tego uważam, że to jest dobry ruch. I nawet jeśli tej Ligi Mistrzów nie wygra, i nawet jeśli sparzy się na tym P S G, to wcale nie będzie oznaczało, że mamy tutaj do czynienia ze złym szkoleniowcem. Ale jestem bardzo ciekaw po prostu, jak to zderzenie światów będzie wyglądało, bo kiedy na przykład P S G przejmowali tacy ludzie jak Tuchel, byłem ciekaw jego relacji z Neymarem. Ale dla mnie mimo wszystko Luis Enrique jest takim trenerem bardziej bezpośrednim, bardziej nieprzejednanym właśnie niż Niemiec. Kiedy przychodził Christophe Galtier, no to spodziewałem się, że no, on nie będzie rządził w tym klubie. To po prostu nie jest postać o takim statusie. No ale Luis Enrique to jest gość, który i jako piłkarz coś zaznaczył, i jako trener przede wszystkim wygrał Ligę Mistrzów i jest poważany przez Leo Messiego, który nie jest piłkarzem poważającym wszystkich szkoleniowców. Dlatego mówię, ja jestem chyba w ogóle spośród wszystkich szkoleniowców, którzy teraz znaleźli zatrudnienie w tych topowych klubach w Europie, licząc różne kluby, najbardziej jestem ciekaw tego zderzenia kilku światów, czyli Luisa Enrique z paroma gwiazdami P S G. A, no i odszedł Sergio Ramos, czyli potencjalnie jeden kwasik mniej <laughs> właśnie dla Luisa Enrique. Ja nie ukrywam, że w najbliższym czasie, nie wiem czy w najbliższych dniach, ale w najbliższych tygodniach na pewno będę tutaj nagrywał więcej odcinków o P S G, także o tych nowych piłkarzach, którzy trafili do tego klubu, no bo sam jestem ciekaw, jak tam zaprezentuje się na przykład Marco Asensio. Natomiast tutaj chciałem skupić się właśnie przede wszystkim na figurze tego szkoleniowca. Myślę, że będzie bardzo duża elastyczność taktyczna, także testowanie bardzo różnych wariantów, różnych systemów. On przede wszystkim w reprezentacji Hiszpanii pokazał, że kombinuje, że szuka naprawdę czasami dziwacznych rozwiązań. Zdarzały się takie momenty, kiedy moim zdaniem po prostu troszkę się zagubił, na przykład w tym posiadaniu piłki. To znaczy ta reprezentacja Hiszpanii zdarzało się, że rozgrywała takie mecze, kiedy to posiadanie piłki było po prostu jałowe, zbyt dużo podań, zbyt takie hiszpańskie granie w negatywnym tego słowa znaczeniu, a za mało pasujące właśnie do Luisa Enrique. Jeśli on tutaj przekona piłkarzy do siebie, a wydaje mi się, że jego plusem może być to, że on po prostu wejdzie do tej szatni i Neymar nie będzie na niego patrzył po prostu jak na jakiegoś pajaca, tylko na takiego gościa, oho, z tym facetem ja coś wygrałem i u niego ja naprawdę grałem dobrze. A Neymar też ma wpływ na kolegów, więc ja naprawdę tutaj jestem dobrej myśli. <laughs> Tak jak bardzo rzadko jestem dobrej myśli w ogóle w kontekście P S G i przychodzenia tam jakichś różnych piłkarzy. Za każdym razem raczej mam takie podejście w ostatnim czasie negatywne, tak w przypadku Luisa Enrique podejście mam takie, no jeśli nie on, no to nie wiem kto. A teraz przechodzimy do drugiego tematu, czyli aktywności Atletico Madryt na rynku transferowym. Atletico oczywiście, jak wszystkie kluby Primera División, niemal wszystkie, jest dotknięte przez Financial Fair Play, czyli na zbyt wiele nie może sobie pozwolić. Atletico chce odchudzić swoją kadrę, Geoffrey Kondogbia odszedł już do Olympique Marsylia, wypadałoby się pozbyć Saula Nigueza, wypadałoby się pozbyć Thomasa Lemara, czyli takiego piłkarza, o którym kompletnie nikt nie mówi, a który zasługuje na miano jednego z najgorszych transferów ostatnich lat. Trzeba się pozbyć João Felixa. Tutaj spekulacje są takie, że Portugalczyk chce koniecznie trafić do klubu, który gra w Lidze Mistrzów, no ale też wypada go sprzedać za sto milionów euro.
Felix już na tyle zepsuł sobie tę reputację na rynku, że Pochettino przechodzi do Chelsea, od razu wysyła sygnał, nie chce Felixa, co moim zdaniem też świadczy o tym, że Mauricio kontaktował się z Diego Simeone i że gdzieś te informacje już na tyle krążą po rynku, że jest to na pewno niekorzystne dla Atletico, ale że ta cena João bardzo mocno spada. Natomiast już niezależnie od tego wszystkiego, Atletico powolutku na tym rynku zaczyna działać. Oczywiście porównując z klubami Premier League, to są inwestycje, można powiedzieć, śmieszne, jeśli chodzi o kwoty. No bo na przykład taki Javi Galan z Celty Vigo przechodzi do Atletico za trzy i pół miliona euro. W drugą stronę przenosi się na Balaidos do Rafy Beniteza Manu Sanchez, czyli piłkarz reprezentacji Hiszpanii U dwadzieścia jeden, który ostatnie trzy sezony spędził w ramach wypożyczenia w Osasunie i w której wyrósł, powiedziałbym, na takiego naprawdę obiecującego lewego obrońcę, zwłaszcza jeśli chodzi o granie do przodu. Czy on jest gotowy na Atletico? Na pewno nie. Czy on pasuje do Celty? Powiedziałbym, że pasowałby do Celty, gdyby tam pracował na przykład taki trener jak Luis Enrique albo inni poprzedni szkoleniowcy Celty, na przykład Carlos Carvalhal. Do Rafy Beniteza, czyli takiego trenera jednak bardziej konserwatywnego, defensywnego. Manu Sanchez nie do końca mi pasuje, no ale okej, być może nauczy go po prostu gry w defensywie. Natomiast ja przy Javim Galanie nie ukrywam, że mam taką satysfakcję, ponieważ ci, którzy śledzą ten kanał od wielu lat, zdają sobie sprawę, że na przykład nagrywając jakieś odcinki o piłkarzach, których nie znacie, a powinniście znać, albo jakichś postaciach spoza mainstreamu, ja zawsze mówiłem o tym Javim Galanie. Praktycznie od kiedy on pojawił się w Primera División w barwach Hueski, a później przeniósł się do Celty Vigo, zawsze zwracałem uwagę, że to jest taki piłkarz, na którego nawet topowe kluby powinny zwrócić uwagę. I wydawało mi się, że idealną drogą byłoby coś takiego. Huesca, Celta, potem właśnie Liga Europy, Betis Sevilla, Villarreal, pasowałby wszędzie tak naprawdę. Na przykład jest bardzo podobny do Marcosa Acuni, a później na przykład właśnie Barcelona jako plan B dla Jordiego Alby, czy coś takiego. Oczywiście Javi Galan był także łączony z Barceloną, był łączony z różnymi klubami, natomiast moim zdaniem nie był postrzegany przez ten rynek jako taki towar ekskluzywny. Tutaj możemy wrócić sobie do przypadku Joselu, to znaczy piłkarz już doświadczony, rocznik dziewięćdziesiąty czwarty, piłkarz, który nie grał w reprezentacji Hiszpanii, to odróżnia Galana właśnie od Joselu, ze względu na gigantyczną konkurencję na pozycji lewego obrońcy, no bo tu nie ma sensu wymieniać Alba, Gaja, Grimaldo i tak dalej. Bardzo wielu zawodników. Taki Alex Moreno, zwróćcie na to uwagę. Alex Moreno przenosi się z Betisu do Aston Villa. Alex Moreno, którego w ogóle nikt nie wymieniał w kontekście reprezentacji Hiszpanii. Cucurella też nigdy nie był tam pewniakiem, więc tych piłkarzy było bardzo dużo i gdyby taki Javi Galan grał na pozycji prawego obrońcy, byłby podstawowym piłkarzem reprezentacji Hiszpanii. Gdyby Javi Galan nie reprezentował rocznika dziewięćdziesiątego czwartego, tylko dziewięćdziesiąty dziewiąty, to teraz pytałyby o niego kluby z Premier League z piątego, szóstego miejsca i była, czy Saudyjczycy, i byłaby o niego walka. Natomiast to jest zawodnik, który nie wychował się w Wielkiej Akademii Piłkarskiej, to po pierwsze. Po drugie, rozegrał sto pięć meczów na poziomie Segunda División, czyli można powiedzieć, że stracił tam sporo czasu. Wiadomo, że rozwinął się jako piłkarz, natomiast on już zdecydowanie wcześniej powinien grać w Primera. Rynek go przeoczył. Trafił na ten rynek zbyt późno. Zadebiutował w Primera dopiero w wieku dwudziestu czterech lat. Wcześniej grał także na poziomie właśnie Segunda B, tam dwadzieścia dwa spotkania, więc mnóstwo czasu spędził w niższych ligach hiszpańskich. Ale kiedy już pojawił się w Primera División, No to się zaczęło. I teraz tak, chciałbym tutaj wspomnieć o kilku statystykach Javiego Galana z ostatnich sezonów. Jeśli chodzi o podania w pole karne, ja przypominam, że on nie grał w topowym zespole, tylko w Celcie walczącej o utrzymanie. Podań i jest lewym obrońcą. Obrońcą, podkreślam. Podania w pole karne w ostatnim sezonie La Liga, czwarte miejsce. Dośrodkowania w pole karne, sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden, czwarty wynik w Europie. Sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, piąty wynik w La Liga, sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, pierwszy wynik w La Liga, ósmy wynik w top pięć lig europejskich. Czyli jeśli chodzi o wrzutki w pole karne, jeden z najlepszych piłkarzy w Europie, jeśli chodzi o liczbę tych wrzutek. Jeśli chodzi o dośrodkowania, patrząc na ostatnie sezony w Primera División, miejsce szóste, piąte i dziewiąte, podkreślam, mówimy o obrońcy, a nie o skrzydłowym, który bardzo często uczestniczył w akcjach ofensywnych. Jeśli chodzi o udane pojedynki, sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden, czwarty wynik w Europie, sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, dziewiąty wynik w Europie, teraz w La Liga siódmy wynik. Jeśli chodzi o rajdy z piłką, szósty wynik w La Liga dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa i siódmy wynik w kolejnym sezonie. Jeśli chodzi o to, jak często był faulowany, także praktycznie za każdym razem, patrząc na ostatnie sezony La Liga, top. Wspominałem Wam teraz o statystykach stricte ofensywnych. Przechodzimy na przykład do statystyk defensywnych, czyli takich jak udane odbiory. Sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, numer jeden w La Liga, numer trzy w Europie. Sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, numer dwa w La Liga, numer pięć w top pięć lig europejskich. Słuchajcie, ten facet w jakiś sposób zakłamał rzeczywistość, jeśli chodzi o statystyki, bo patrząc na te głębsze statystyki Javiego Galana, to można dojść do wniosku, że tego typu zawodnik nie miał prawa tyle lat występować w takich klubach właśnie jak Huesca czy Celta Vigo. To po prostu aż się nie godzi, żeby statystyki defensywne, te odbiory, próby odbioru czy bloki nawet były na tak niesamowicie wysokim poziomie, nie tylko w skali La Liga, ale także w skali top pięć lig europejskich i żeby zgadzały się także te liczby ofensywne. Przede wszystkim Javi Galan jest lewym obrońcą, który kocha dryblować i on to podkreśla. Wiecie, co się nie zgadza? Że jeśli spojrzymy sobie na ostatnie sezony La Liga, to tak, w ostatnich rozgrywkach trzy asysty bez gola. W poprzednich rozgrywkach trzy asysty, w jeszcze poprzednich w barwach Hueski jeden gol i dwie asysty. Więc co jest do poprawy? Na pewno do poprawy jest ten końcowy produkt, jak mawiają Anglicy, czyli gole i asysty. Tego brakuje. No bo jeśli piłkarz gra tak nieprawdopodobnie ofensywnie jak Javi Galan, będąc lewym obrońcą, no to takich asyst powinien mieć osiem albo dziewięć. Przy takiej liczbie pojedynków, przy takiej liczbie rajdów z piłką. Więc tego na pewno brakowało. Co ma do poprawy? Na pewno do poprawy ma ustawienie w defensywie, bo sporo zdarzało się takich sytuacji, kiedy można było mieć pretensje właśnie do tego piłkarza. Jestem przekonany, że nad tym właśnie Cholo będzie z nim pracował. Natomiast Atletico potrzebuje kogoś takiego, po pierwsze dlatego, że Reinildo Mandava wypadł z bardzo poważną kontuzją. Pod koniec lutego zerwał krzyżowe kolanie, no i wypadł. Prawdopodobnie będzie chciał wrócić w październiku albo w listopadzie. Reinildo, czyli naprawdę topowy piłkarz, lewy obrońca albo półlewy stoper. I jeśli chodzi o grę na pozycji lewego wahadłowego w Atletico, często oglądaliśmy po prostu Janika Carrasco, który ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i może odejść. Nie musi, ale może.
Javi Galan umożliwi Atletico granie w czwórce jako lewy obrońca, ale umożliwi też granie na wahadle. Czym różni się oczywiście to wszystko w kontekście Javiego Galana? Tym się różni, że Celta praktycznie zawsze grała na czwórkę. Natomiast Galan, grając w czwórce obrońców, sami widzieliście te, te statystyki, bardzo często operował praktycznie jako wahadłowy, więc dla niego to nie powinno odgrywać aż takiej roli. I wydaje mi się, że to jest piłkarz, który po prostu po tej, pod względem tej intensywności, przygotowania fizycznego, to jest absolutny top w La Liga. Tego wybiegania od jednego pola karnego do drugiego, wygrane pojedynki w defensywie, te dryblingi, czasami też wyjście z własnej połowy. On to umożliwia, ponieważ ma świetny drybling, ponieważ potrafi po prostu dobrze rozpocząć akcję ofensywną. Dlatego ja mówię, ja patrzę na Javiego Galana i widzę piłkarza całkowicie przeoczonego przez rynek i to jeszcze przed Hueską, przed Primera i też teraz. Bo wydaje mi się, że powinna być o niego wielka walka, ale tej walki nie było dlatego, że to nie jest reprezentant, rocznik dziewięćdziesiąty czwarty, co to w sumie jest Celta Vigo i co to jest Huesca. Wydaje mi się, że rynek mógł tak podchodzić po prostu właśnie do Javiego Galana, ale tak jak mówię, teoretycznie różnie bywa, słuchajcie, różnie bywa w przypadku piłkarzy Atletico, ponieważ tam często zdarza się na przykład tak, że jakiś piłkarz przeżywa mega słaby okres i nagle staje się piłkarzem absolutnie topowym. Klasa światowa, Mario Hermoso z ostatniego sezonu. Albo zdarza się, że na przykład wydaje ci się, że piłkarz już przekonał do siebie Simeone, jest dobrze, jest na właściwej drodze, Renan Lodi, Geoffrey Kondogbia, a potem Felipe zjazd do bazy. Bardzo często tak bywa w Atletico. Ja kiedyś o tym mówiłem, że dla mnie to jest właśnie taki klub, w którym ta droga od piłkarza uwielbianego do piłkarza wręcz niechcianego, ale też w drugą stronę jest chyba najkrótsza. Dlatego do czego zmierzam? Że jeśli Javi Galan nie sprawdzi się na przykład na początku w Atleti, a później się sprawdzi, tak może być. Albo że będzie wyglądał fenomenalnie na początku sezonu, a za półtora roku będzie wypychany, może tak być. Po prostu ten klub ma to do siebie, że czasami niewiele trzeba, żeby wypaść z koncepcji, ale jeśli odpowiednio pracujesz, to możesz stać się gwiazdą. I mówię, Mario Hermoso, czyli ten półlewy stoper jest tutaj najlepszym przykładem, ponieważ dla mnie to był jeden z takich, powiedziałbym nawet jedno z odkryć ostatniego sezonu. To znaczy każdy zdawał sobie sprawę, kim jest Mario Hermoso, że to jest dobry obrońca, ale przeżywał różne słabe okresy, ale wskoczył naprawdę w pewnym momencie na poziom nieprawdopodobny. Dlatego mówię, jeśli patrzymy na Atletico, nikogo nie powinniśmy skreślać definitywnie, zwłaszcza że Atletico, kiedy już się wydawało, że Simeone całkowicie się wypalił, odszedł João Felix, ktoś tam pootwierał okna w szatni i nagle oglądaliśmy jedno z najlepszych Atletic w ostatnich latach. Tak to się chyba nie odmienia. Więc w przypadku Javiego Galana jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Na papierze, mówię, na papierze wszystko się zgadza poza kilkoma drobnymi kwestiami. Ale do Atletico ma powędrować także Caglar Soyuncu. Ja tutaj zawsze na tym kanale nagrywam odcinki o piłkarzach, prawie zawsze, po oficjalnym komunikacie. Tu oficjalnego komunikatu nie ma, natomiast Diego Simeone już w jednym z wywiadów w audycji El Partidazo powiedział, że przychodzi Chico Turco, chłopak z Turcji. No chodzi po prostu o Caglara Soyuncu, który spadł z Leicester City, który nie chciał przedłużyć kontraktu.
i który w ostatnim sezonie grał bardzo mało właśnie w tym zespole. O co chodzi z Caglarem Soyuncu? To jest bardzo ciekawy przykład piłkarza, który w zasadzie od kiedy występował jeszcze w zespole Altinordu, od kiedy występował w drugiej lidze tureckiej, uchodził za wielki talent. Kiedyś negocjowała z nim Barcelona, jeszcze niedawno łączono go z Realem Madryt i każdy zdawał sobie sprawę, kiedy Caglar trafił właśnie do Freiburga, że nawet kiedy miał jakieś trudniejsze momenty we Freiburgu, często o tym rozmawiałem z Rafałem Gikiewiczem, każdy zdawał sobie sprawę, z tego piłkarza będzie kasa, ponieważ on ma pewne możliwości na niesamowitym poziomie. Przede wszystkim, jeśli chodzi o Caglara Soyuncu, wyprowadzenie piłki pod presją to potrafi robić. Niesamowita siła. Często też koledzy żartują, że ma taki uścisk dłoni, że lepiej się z nim nie witać, bo może ci połamać kości. To się zgadza. Pojedynki powietrzne się zgadzają. To, co się nie zgadzało przede wszystkim, jeśli chodzi o początek tego piłkarza w Premier League, to czasami zbyt duża agresywność. I wielu trenerów wychodziło z założenia, patrząc na Caglara Soyuncu, także w Niemczech, że to jest piłkarz jednak jeszcze surowy, taki absolutnie do ukształtowania. Jeśli jesteś środkowym obrońcą, no to lepszego trenera do kształtowania ciebie niż Diego Simeone po prostu nie znajdziesz. I w przypadku Caglara też myślę, że taka może być droga. Czyli na przykład na początku może być mega top, potem flop, albo odwrotnie. Będzie tak, bo tak było i z Felipe, i z Hermoso, Jimenez to kontuzje przede wszystkim, Savic ostatnie lata ma, ma zdecydowanie lepsze, ale różnie, różnie z tym bywa. Na pewno Atletico potrzebowało oczywiście wzmocnienia tej pozycji, no i Caglar, jako że kończył mu się kontrakt, wydawał się taką opcją do przetestowania, to znaczy jeśli on się nie sprawdzi, to najwyżej ewentualnie za chwilkę go sprzedadzą. A przypominam, że to jest zawodnik, który po sezonie dziewiętnaście dwadzieścia trafiał do jedenastki sezonu w Premier League, czyli wtedy naprawdę to wszystko się zgadzało, a wciąż mówimy o piłkarzu, który jak na środkowego obrońcę nie jest stary. Mianowicie rocznik dziewięćdziesiąty szósty i sam Brendan Rodgers, któremu w pewnym momencie po takim starciu z Cristianem Romero, bardzo ostrym starciu, Caglar Soyuncu podpadł. To była taka sytuacja, kiedy miał pretensje i to publicznie Brendan Rodgers, szkoleniowiec, który bardzo często ciepło wypowiada się na temat swoich piłkarzy. Pamiętam jego wypowiedzi na temat Bartka Kapustki. To naprawdę z tych wypowiedzi można było dojść do wniosku, że Kapustka za chwilkę będzie podstawowym piłkarzem Leicester. I ten Brendan Rodgers potrafił mówić wprost po takim starciu właśnie z Cristianem Romero, że on nie ma problemu właśnie z tym starciem, ale problem ma taki, że my tego pojedynku nie wygraliśmy. Romero był silny i agresywny i tego się oczekuje od środkowego obrońcy. A Caglar Soyuncu wychodził z założenia, że on powinien zostać wzięty w obronę w tamtej sytuacji i te relacje troszkę się nie popsuły. Natomiast Rodgers mówi też wprost. Caglar ma narzędzia, żeby być absolutnie topowym środkowym obrońcą. Pokazał to tutaj wiele razy. Ma świetną szybkość, jest silny w powietrzu. Także jeśli chodzi o odbiór i przewidywanie, kiedy jest skoncentrowany, jest na wysokim poziomie. Ale musi poprawić jedną rzecz. Jako obrońca musi mieć świadomość, że nie może cały czas popełniać błędów. I to jest tak naprawdę najprostsze rozwiązanie, jeśli chodzi o Caglara Soyuncu. Nieregularność, błędy, takie sytuacje, przy których można było mieć pretensje, że tak jak z tym, w tym starciu z Romero, że albo dał za mało, albo dał za dużo i za każdym razem był takim piłkarzem poza tym sezonem dziewiętnaście dwadzieścia bardzo rozchwianym. I w Bundeslidze właśnie, i w Leicester zakończyło się to całkowicie bez happy endu, bo spadkiem. Ale dla Caglara Soyuncu sam fakt, że wyciąga po ciebie rękę Topowy klub Atletico Madryt, że cały czas jesteś postrzegany przez ten rynek jako taki obrońca potencjalnie do oszlifowania na bardzo wysoki poziom, plus, że ty jako obrońca, jak chcę, to możesz zapytać Kierana Trippiera, trafiasz do Diego Simeone, no to naprawdę to jest jakiś dar dla tego zawodnika, to co się tutaj przytrafiło. Więc sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, cały ten proces adaptacji Turka. W Turcji, w, przepraszam, w Anglii było ciężko, ponieważ nie znał języka angielskiego i za każdym razem właśnie były te problemy komunikacyjne. Jak to będzie wyglądało tutaj, zobaczymy. Natomiast z punktu widzenia Atletico oba te ruchy, i Javi Galan, i Caglar Soyuncu, no to są ruchy, które się całkowicie bronią. Caglar przychodzi za free, Javi Galan przychodzi prawie za free, za trzy i pół miliona euro plus Manu Sancheza. Za chwilkę może przyjść też Cezar Azpilicueta, w momencie kiedy nagrywam ten odcinek komunikatu jeszcze nie ma, więc to są bardzo dobre ruchy moim zdaniem. Azpilicueta pewnie na moment, jeśli przyjdzie, to pojawi się odcinek, natomiast Caglar człowiek do absolutnie oszlifowania, Javi Galan człowiek pewnie do jakiegoś oszlifowania, natomiast wydaje mi się, że szybko powinien być podstawowym piłkarzem Atletico. To znaczy inaczej, jeśli będzie grał tak jak w Celcie Vigo, choć ostatni sezon i tak wcale nie był wybitny w jego wykonaniu, jeśli będzie tak grał, no to Atletico dostanie naprawdę bardzo fajnego piłkarza na pozycję lewego obrońcy, a przy tych wszystkich jeszcze wzmocnieniach na pozycji środkowego obrońcy, czyli właśnie przy przyjściu Cezara Azpilicuety, Caglara Soyuncu, przy powrocie Reinildo Mandawy, no to otwiera ci się opcja właśnie, żeby zagrać na lewej obronie, czy Hermoso, czy Reinildo Mandawą, czy tym Javim Galanem, więc też w ten sposób trzeba patrzeć właśnie na transfery Atletico. Diego Simeone bardzo patrzy na wszechstronność poszczególnych piłkarzy i niezwykle zależy mu na tym, żeby mieć piłkarzy, którzy mogą grać na bardzo różnych pozycjach. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Chciałem tu poruszyć dwa wątki, czyli Luis Enrique plus Atletico. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie właśnie o tych ruchach i pewnie będzie więcej też takich odcinków łączących kilka wątków, bo mówię, w trakcie tego okna dzieje się tyle, że ja nie wiem, czy te wszystkie okna tak wyglądały do tej pory, czy nie, ale tyle, na, tyle nagrywek, co teraz na tym kanale, to jeszcze nigdy nie miałem, więc mam nadzieję po prostu, że wam się podoba. Jeśli tak, to zostawcie lajka. Dzięki, do następnego razu.